Dobry wieczór, witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiaj powiem chyba o najważniejszym tak naprawdę wydarzeniu ostatnich dni, <clears throat> jeśli chodzi o <clears throat> wolnościowe spektrum sceny politycznej. Byłem wczoraj na konwencji Konfederacji i opowiem Państwu o moich wrażeniach po tej konwencji. No w skrócie wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Konwencja wyborcza, która się odbyła wczoraj, w sobotę, była miejscem zaprezentowania wspólnych tez programowych Konfederacji, a więc jedynej wolnościowej formacji, jeśli chodzi o te 5 ogólnopolskich komitetów. Jak dobrze wiemy, mamy 4 komitety lewicowe, socjalistyczne, to znaczy PiS, Koalicję Obywatelską, PSL i Lewicę, no i jeden komitet prawicowy, to znaczy Konfederacja. Wczorajsza konwencja była taką konwencją programową, podczas której właśnie przedstawiono 5 głównych postulatów, czy 5 głównych dziedzin programu. Był to naprawdę bardzo wolnościowy przekaz. Przekaz, który właściwie jest dla mnie bardzo budujący. Skupił się ten przekaz na kwestiach wolnego rynku. Tak? No wielu obawiało się, czy synteza partii Korwin z Ruchem Narodowym pozwoli zachować taki faktycznie wolnorynkowy, antyfiskalistyczny, antypodatkowy przekaz, jaki miałaby na przykład sama Partia Wolność. Jak wiemy, w wyborach europejskich ten przekaz mniej się koncentrował na sprawach wolnego rynku, a bardziej na kwestiach czy to Unii Europejskiej, czy tak zwanych kwestiach tożsamościowych. Tutaj natomiast naprawdę kwestie wolnego rynku, walki z nadmiernym fiskalizmem, walki z barierami dla przedsiębiorczości, walki z socjalizmem, to były tematy pierwszoplanowe. Bardzo mi się podoba właśnie mocne podkreślenie sprzeciwu wobec podatku dochodowego, mocne podkreślenie tego, żeby ludziom pieniędzy nie zabierać, zamiast im dawać, to co określono mianem hasła 1000+. Nie, że państwo ma rozdawać cudze pieniądze, dając ludziom ten 1000 złotych, tylko że państwo ma tak obniżyć podatki, żeby ludzie zarabiali więcej. Podobały mi się postulaty dotyczące kierowców, dotyczące obniżenia akcyzy na paliwo, tak by Tak by benzyna kosztowała 3 zł, a nie około 5 zł jak teraz. Pojawił się, jak były przedstawiane na koniec różne środowiska, było też środowisko kierowców, postulat walki z tak zwanym aktywizmem miejskim, czyli z tymi lewackimi organizacjami, które niszczą nasze miasta. To, co naprawdę było jednak bardzo istotne, to właśnie, że ten wolnorynkowy przekaz był spójny. O tym naprawdę świetnie mówił poseł Jakub Kulesza, który miał fantastyczne przemówienie na początku konwencji, gdy przedstawiał no, ten poziom opodatkowania, który mamy teraz jako po prostu poziom rabunkowy. Dobre przemówienie miał Sławomir mentzen z Torunia, który niedawno przygotował 100 projektów ustaw w różnych dziedzinach, ale ustaw zwiększających wolność jednostki, ale chyba największym pozytywnym zaskoczeniem w tej konwencji było przemówienie Roberta Winnickiego, a więc lidera Ruchu Narodowego, który właśnie nie koncentrował się w swoim przemówieniu na tych sprawach tożsamościowych, wyłącznie takich ideologicznych, nazwijmy to, ale właśnie koncentrował się na walce z socjalizmem i walce o wolną przedsiębiorczość. To było naprawdę bardzo, bardzo dobre przemówienie, które, nie ukrywam, było dla mnie pewnego rodzaju zaskoczeniem, ale naprawdę zaskoczeniem bardzo pozytywnym. Mocno wybrzmiał też postulat bonu edukacyjnego, no najważniejszej tak naprawdę reformy, jaka jest potrzebna, żeby uzdrowić polski system edukacji. Ten temat właściwie dwie osoby prezentowały. Z jednej strony był to Konrad Berkowicz, z drugiej strony Grzegorz Braun, <clears throat> ale właśnie ważne było tutaj podkreślenie, że bon edukacyjny nie tylko będzie sprawiedliwszy pod względem finansowym, ale także właśnie da rodzicom faktyczny wybór i wpływ na to, jakich treści należy uczyć ich dzieci, tak? To znaczy, jeśli mamy do czynienia z postulatami dotyczącymi lansowania w szkołach różnego rodzaju ideologii z reguły lewicowych, no to w wypadku bonu edukacyjnego rodzice będą mieli wybór, jeśli ktoś będzie chciał posyłać dziecko do szkoły, gdzie rzeczywiście takie rzeczy są promowane, to będzie miał takie prawo, ale nikt nie będzie do tego zmuszany, więc rzeczywiście bardzo dobre były też te sprawy dotyczące bonu edukacyjnego. Ciekawe było też, jak już mówiłem, pod koniec konwencji, po tych głównych przemówieniach byli przedstawiciele różnych środowisk, właśnie byli wspomniani wcześniej kierowcy, przedsiębiorcy, prawnicy, były też środowiska kobiet, żeby też właśnie nie przypinać tej głupiej łatki, prawda, że nie wiem, że Korwin kobiet nie lubi czy coś takiego. Ale moją uwagę zwróciło środowisko rolników. Bardzo często się właśnie w socjalistycznych mediach przedstawia, że o rolników się troszczy ten, kto chce więcej dopłat. A tutaj właśnie mieliśmy środowiska rolnicze, które zupełnie wcale nie chciały dopłat, tylko chciały wolnego rynku i równego traktowania. To jest też bardzo pozytywna właśnie zmiana w stosunku do tych socjalistów z PiS-u czy z PSL-u, którzy tylko mówią o tym, żeby dawać więcej pieniędzy. A tutaj właśnie było takie wolnorynkowe nastawienie. No można powiedzieć, że to powrót do tradycji leseferystycznych fizjokratów, prawda? Więc bardzo, bardzo, bardzo ciekawe przemówienie. No Janusz Korwin Mikke miał oczywiście mocne, dosyć osobliwe, ale też takie z werwą wygłoszone przemówienie. Ja jestem generalnie bardzo pozytywnie nastawiony do tej sytuacji. Ja bardzo żałuję, że Federacja dla Rzeczypospolitej, którą współtworzyłem, nie weszła do projektu Konfederacji na te wybory. Konfederacja dzisiaj jest naprawdę, no to już są fakty, to już nie jest kwestia opinii. Konfederacja jest dzisiaj jedynym ogólnopolskim komitetem prawicowym, tak? No wiadomo, PiSu nie możemy uznać za prawicę. No i ma naprawdę realne szanse na wejście do Sejmu, na wprowadzenie całkiem pokaźnej liczby posłów. Nie ma po stronie prawicy żadnej konkurencji, jak wiemy, nie ma już Kukiza, bo poszedł do PSL-u. Sondaże zaczynają być optymistyczne. Dzisiaj widziałem sondaż Social Changes dla przecież propisowskiego portalu w Polityce, gdzie było 7,5%. No 7,5% to już jest liczba, to już jest taka liczba, takie poparcie, które może pozwolić wprowadzić nie jak większość osób przewidywało kilkoro posłów, a tak naprawdę ponad 20. To jest porównywalne poparcie do tego, które Nowoczesna miała 4 lata temu i wtedy wprowadziła chyba 27 czy 29, 20 kilku posłów w każdym razie. No cóż, cóż więcej można powiedzieć? No to jest moment, kiedy chyba nikogo nie zaskoczę, mówiąc, że w tych wyborach poprę Konfederację. To jest element racji stanu, to jest element, to jest kwestia po prostu realnej walki o wolność, realnej walki o wolności gospodarcze, o wolności jednostki.
No nie ma dzisiaj innej opcji, którą mógłbym poprzeć, więc mogę zadeklarować, że w tych wyborach będę głosował na Konfederację. Udzielam swojego poparcia Konfederacji. Będę też wspierał kandydatów Konfederacji w tych wyborach. A już takie bardziej konkretne rekomendacje, kogo będę polecał w poszczególnych okręgach, no to już w najbliższym czasie w kolejnych filmikach na mojej stronie Państwo usłyszą, ale jeszcze raz podkreślam, w najbliższych wyborach 13 października zagłosuję na Konfederację. Tymczasem dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku w przyszłym tygodniu.